Jak już większość z Was mogła zauważyć, niedawno była 9. rocznica Wiedźmina 3. Z tej okazji postanowiłam nagrać coś specjalnego. Coś, czego normalnie się nie robi. Wybrałam się w odwiedziny do twórców Wiedźmina.
Może lepiej spojrzyj na mapę.
Ale nie, nie pojechałam do nich do siedziby. Wybrałam się na górę Gorgonę w Toussaint i nagrałam wam wszystkie moje perypetie razem z moim komentarzem. Na sam początek zastosowałam pewien trik, który podejrzałam na YouTubie, a dzięki któremu można wyjechać za granicę mapy bez przymusowego zawrócenia. Player. Tada! Słuchajcie, Ciri ma to do siebie, że... Oj. Będę jechała tak z tym mieczem? Będę jechała tak z tym mieczem. Ajajaj, dobra. Nie mogę go schować. Nie mogę go schować. Dobra, słuchajcie, no trudno, będzie z mieczem. Podejrzewam, że jest to z tego powodu, że zakończyłam grę Ciri jeszcze jako... Jeszcze kiedy miała wyciągnięty miecz. Słuchajcie, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, tak, słuchajcie, dlaczego nie mamy komunikatu o tym, że skończyliśmy mapę? Bo słuchajcie, Ciri nie jest grywalną postacią, więc gra nie widzi, że ona ma jakieś zablokowane strefy, no bo nie możemy się nią poruszać po prostu po otwartym świecie. I to jest taki trik ogólnie, jeżeli chcecie wejść na górę Gorgonę, nie używając żadnych modów pobieralnych. Dobra, i słuchajcie, teraz spróbujemy sobie zmienić z powrotem na Geralta. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. 3, 2, 1. Geralt. Replace. I powinno być ok. Zobaczcie, jaki mam piękny widoczek. Ale piękny. Na początku szło nawet nieźle. Wszystko szło mniej więcej zgodnie z planem, wszystko wydawało się grać, ale potem szybko zaczęły się kłopoty. O, panie kochany. <laughs> Dobra, to jest już chyba ten moment, kiedy muszę zacząć wspinać się skokami. Okej. Idzie nieźle. Słuchajcie, autentycznie w życiu nie sądziłam, że będę robiła takie rzeczy, ale wszystkiego najlepszego z okazji 9. rocznicy Wiedźmina 3. Teraz się módlcie, żebym tylko nie spadła. I swear to God, jeżeli spadnę, to będę zła! Nie, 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 nie rób tego, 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 nie! Cholera, cholera, stój, stój! Dobra, podejście numer 2.
Hop. Dobrze, dobrze, dobrze. Okej, stop. Dobra. Wow, okej. Słuchajcie, jest moc. Słuchajcie, przedostaniemy się w tamtą stronę.
Najtrudniejsza część wyprawy, czyli wspinaczka po stoku góry, okazała się być dla mnie twardym orzechem do zgryzienia. Może nawet bardzo twardym.
Dobra, wow, słuchajcie, ale to jest fajnie. Jakby podziwiam Redów, naprawdę. Ktoś musiał to wszystko zrobić. Próbuję sobie przywołać płotkę. Hej, hej Płotunia. Let's go.
Daj z siebie wszystko!
Możecie napisać w komentarzu, czy wy lubicie chodzić po górach. Ja się podzielę, że nie do końca nie jestem wielkim łazikiem górskim, ale byłam parę razy na takich fajnych, większych górkach. Byłam na wycieczkach. I wiecie co, jakby to nie jest najgorsza rzecz, jaka może być. Ale ja jestem jednym z tych plażowiczy. <laughs> Mam naprawdę gigantyczną nadzieję, że tu mi się zaraz nic nie stanie. Płotka wygląda bardzo dziwnie. I słuchajcie, czeka nas bardzo mozolna wspinaczka, która będzie wyglądała właśnie tak, bo musimy dotrzeć <laughs> aż tam na górę. Widzę, że teksturki mi się troszeczkę ladżą. Mogę iść szybciej? Mogę iść szybciej, dobra. Się boję, że jak się zatrzymam, to zaraz spadnę. Nie! Oh my... Nie, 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 dobra. Przede mną jeszcze montaż tego. I puściłam. Nie, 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 nie. Stop. Stop! Ui, Geralt narciarz. Słuchajcie, spróbujemy sobie teraz. Stójże. Którędy ja mam tu wejść? To jest naprawdę trudne. I ludzie pisali też, że to właśnie miejsce jest takie najbardziej newralgiczne, że się najtrudniej o właśnie z niego dostać. Moja spacja odpadnie. Nie, no kurczę. Szlag by to. Słuchajcie, będę dalej nagrywała, najwyżej zrobię wam cięcie, bo to jest naprawdę bardzo długi i żmudny proces. <laughs> A myślę, że nie chcecie się nudzić ze mną. Okej, wdech, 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 wdech. Tak. Czy to będzie to? Czy uda mi się? Czy wreszcie mi się uda? Please, for fuck's sake, please. Przepraszam, że tak klnę, ale ja naprawdę już jestem zmęczona. W telewizji leci Indiana Jones, a ja mam słabość do Indiana Jonesa. Ja chcę się chlątać mojego Indiana Jonesa.
Ale nauczona cierpliwości pytajnikami na Skellige, nie poddawałam się. Próbowałam i próbowałam. I próbowałam nawet potem. Zmieniłam strategię, obierając inną trasę na szczyt. Czasami było blisko, a nawet bardzo blisko, ale szybko coś szło nie po mojej myśli. Satysfakcja, jaką człowiek czuje, kiedy na sam koniec dotrze do celu, jest niesamowita.
Słuchajcie, nie włączyłam nagrywania. To wygląda jak jakiś statek. O, nam gra zapisała grę. Słuchajcie, hej, chyba tutaj dotarliśmy. Jej! O matko. Ale to jest ładnie. Nie wiem, co to jest tam. Słuchajcie, zobaczcie, jak się horyzont zmienia pięknie. Słuchajcie, z tego co wiem, to już się możemy zsunąć spokojnie. I możemy przestać płotunie. I słuchajcie, i na to, czego szukamy, powinno być zaraz tutaj. Z tego, co mi się wydaje. Hej. Hej, słuchajcie, udało się! Słuchajcie, udało się, jesteśmy na miejscu. Ale super. Troszkę mam rozmazane to zdjęcie. Tak, bo nie gram na super turbo wysokiej rozdzielczości, ale to mam nadzieję, że kiedyś ktoś, jakiś dev obejrzy ten filmik z wiedźmińskim PTSD wspinania się na górę. To jest pięknie i Wiedźmin jest niesamowitą grą i wszystkiego najlepszego z okazji 9. rocznicy. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w czy to serii z nieodkrytymi miejscami, czy to z jakimiś innymi, bo ja dla Was zawsze wszystko chętnie nagram.
Nie powiem, nie powtórzę tego, <laughs> ale teraz mogę spokojnie powiedzieć. Dziękuję Wam, CD Projekt, za naprawdę niesamowitą pracę, jaką wszyscy włożyli w Wiedźmina 3. Jest to moja ulubiona gra, mimo iż rynek jest pełen świetnych wytworów, ale po 9 latach Wiesiek nadal zaskakuje. Wasze zdrowie!